Serwus, to jest podcast kibicowski Głos Motorowców, tworzony z myślą o kibicach Motoru Lublin i jego przyjaciołach. Projekt powiązany jest z serwisem kibicowskim motorlublin.com.
Cześć motorowcy, tym razem wita Was nieco inny głos niż zawsze na początku podcastu Głosu Motorowców, ale spokojnie, kolega wróci w następnym odcinku i będzie nadal cieszył nas swoimi opowieściami. Święta, święta i po świętach chciałoby się powiedzieć, a to były bardzo dobre święta dla kibiców Motoru, święta okraszone wielkosobotnią wygraną w Pruszkowie 2-1. Z perspektywy sektora gości myślę, że każdy, kto pojechał, nie może żałować tej radości, która była po wspaniałym golu Filipa Wójcika w końcówce na 2-1. No i myślę, że po takich świętach teraz apetyty nadal wzrastają, tym bardziej, że Motor jest już coraz bliżej upragnionej czołówki. No ale też czeka go trudny mecz z Lechem 2 Poznań i to dzisiaj będzie głównym tematem podcastu. Podcastu, w którym też posłuchamy nie tylko warstwy sportowej, tego co się dzieje tu i teraz, ale tego też, co było kiedyś. Co było kiedyś pomiędzy Motorem a Lechem, ale nie rezerwami. Pomiędzy pierwszym zespołem Kolejorza. O tym już więcej opowie Smok i na te opowieści myślę, że warto poczekać. Na meczu Motoru z Lechem II Poznań, który odbędzie się już w najbliższą niedzielę, będą prowadzone zapisy na przyszłotygodniowy wyjazd do Puław. Biletów jest liczba ograniczona, zatem kto pierwszy, ten lepszy. Warto się tutaj pospieszyć. Ale zanim pojedziemy do Puław, to czeka nas wspomniany mecz z Lechem 2. I na to spotkanie apelujemy gorąco do wszystkich, by wszyscy pojawili się na żółto. Nie tylko kibice z sektora H, ale także Wesoła Ferajna czy sektor rodzinny. Zawsze stadion w jednym kolorze wygląda znacznie lepiej. Przed tygodniem Motor mierzył się ze Zniczem Pruszków i było to spotkanie dwóch najlepszych ekip w tabeli za rok 2023. Motor nadal utrzymał się na pierwszym miejscu, a teraz przyjdzie mu zagrać z trzecim zespołem w tym roku, a zatem Lechem 2 Poznań. Drugi zespół Kolejorza legitymuje się bilansem 4-2-1 w tym roku, a zatem to będzie naprawdę trudny test dla drużyny Gonçalo Feio. Jednak jak przytomnie zauważył Portugalczyk na konferencji przedmeczowej, Motor szanuje wszystkich rywali, ale nikogo się nie boi i z takim podejściem należałoby podejść do Lecha, jak i pozostałych przeciwników.
Lech Poznań, Lech 2 Poznań to zespół, który bardzo dobrze radzi sobie poza domem. 5 zwycięstw, 5 remisów i 3 remisy w spotkaniach rozgrywanych poza Wronkami. To jest czwarty wjazdowicz ligi, a zatem zespół, który całkiem dobrze sobie radzi, gdy trzeba się zmierzyć z innym otoczeniem, ale też zespół, który może, ale nie musi być osłabiony brakiem swojego najlepszego strzelca. W ostatnich meczach brakowało w składzie Kolejorza Filipa Wilaka. To zawodnik, który w tym sezonie strzelił już 12 goli, co przy 38 trafieniach całego zespołu oznacza, że jest odpowiedzialny za 1/3 trafień właśnie drużyny Artura Węski. Krótko mówiąc, jeśli Wilaka zabraknie, to pojawi się spory problem dla siły ofensywnej, chociaż w dwóch ostatnich meczach, gdy nie grał, to Kolejorz był w stanie strzelić 5 goli. Tyle, że to też miało swoje kulisy, o których za moment będzie warto powiedzieć. Przed tygodniem Lech zremisował, tylko zremisował z Górnikiem Polkowice 2-2, a dwie sztuki wrzucił Szymon Pawłowski. To jest jedno z tych bardziej rozpoznawalnych nazwisk po stronie Lecha 2 Poznań. Jest też Tomasz Cywka. To są zawodnicy, którzy są na stałe w zespole rezerw, a zatem nie można mówić o posiłkach z pierwszego zespołu, tak jak to miało miejsce przy okazji spotkania z Garbarnią Kraków. Najpierw Lech 2 Poznań przełożył to spotkanie z terminu, gdy były zgrupowania reprezentacji, ze względu na dużą liczbę powołanych zawodników do młodzieżówek. A później w drugim terminie postanowił wystawić 7, niektórzy mówią 8 zawodników związanych z pierwszym zespołem. Oczywiście to nie byli zawodnicy pokroju Mikaela Isaka czy Jespera Karlströma, ale także zawodnicy, którzy na poziomie drugiej ligi byliby gwiazdami, jak João Amaral czy Georgi Citaiszwili. Tego drugiego zapewne także zobaczymy w niedzielę, choć tutaj, jak to przy rezerwach, bardziej gdybologia, bo składu rezerw zawsze, zawsze trudno jest zgadywać. Natomiast wiemy jedno, na ławce trenerskiej zasiądzie ktoś, kogo tutaj w Lublinie znamy. Znamy z występów w barwach Motoru Lublin. Artur Węska to młody trener, rocznik 89 i od 30 grudnia 2020 roku prowadzi drugi zespół Lecha Poznań. W Motorze grał w sezonie 2012-2013 i też liznął początku kolejnego sezonu. Łącznie 25 ligowych gier i 2 pucharowe. W tym czasie strzelił 3 gole, a teraz jest okazja na kolejny powrót do Lublina, bo przecież to nie będzie jego pierwszy mecz w barwach Lecha 2 Poznań tutaj na arenie Lublin. Możemy mieć też jeszcze jeden sentymentalny pojedynek, ale tutaj już chodzi o braterski pojedynek. W zespole Lecha 2 Poznań w kadrze widnieje Filip Wełniak. Tak, to jest brat Kacpra, rocznik 2004, choć akurat on w tym sezonie rozegrał tylko 5 meczów, wszystkie jesienią, a zatem jego występ tak z perspektywy ostatnich gier raczej nie jest zbyt prawdopodobny.
Ale jeśli wyjdzie w składzie Lecha, to byłby to już drugi braterski pojedynek związany z piłkarzem Motoru. Wcześniej do takiego doszło, gdy Motor mierzył się z KKS-em Kalisz i Jakub Staszak, pojawił się obok Filipa Staszaka, czyli swojego brata, który pozostał w Kaliszu. Tam również różnica wieku wynosi 4 lata, a zatem być może będzie drugi pojedynek braterski, ale nie ostatni, o czym jeszcze będzie okazja powiedzieć w dalszej części podcastu w wersji sportowej, ale już dotyczącej naszych rezerw. W Pruszkowie kilka dni temu mieliśmy dwa jubileusze, dwie setki można powiedzieć. Filip Wójcik i Max Cichocki rozegrali swoje setne ligowe spotkania w barwach Motoru. Tylko liczymy ligę, nie liczymy ani pucharu, ani baraży. Filip Wójcik okrasił swoją setkę golem po wspaniałym rajdzie i akcji indywidualnej. To było coś niesamowitego, coś, co warto oglądać, bo naprawdę ta bramka może mieć ogromny wpływ na to, jak będzie wyglądała tabela w dalszych tygodniach. Co ciekawe, Filip Wójcik wszedł z ławki rezerwowych, coś, co nie oglądaliśmy od dawien dawna. Sprawdziłem z ciekawości, jak to wygląda w jego przypadku i Filip Wójcik oczywiście nie rozegrał wszystkich meczów od tamtej pory, ale jeśli grał, to tylko w pierwszym składzie. Ostatni raz z ławki wszedł 16 października 2021 roku, gdy Motor mierzył się z Wigrami Suwałki w domu, a padł wynik 1-1. Krótko mówiąc, półtora roku tylko w podstawowym składzie to wynik naprawdę godny uwagi, zwłaszcza jeśli chodzi o zawodnika z pola. Max Cichocki z kolei rozegrał setny mecz ligowy i był to pierwszy jego mecz od dawien dawna w pierwszym zespole Motoru Lublin, bo wcześniej zagrał, nomen omen, z Lechem 2 Poznań, a spotkanie miało miejsce przecież 10 września ubiegłego roku. Od tamtej pory minęło niemal 7 miesięcy. Max oczywiście grał, raczej grywał w rezerwach zespołu Motoru w czwartej lidze, no ale to oczywiście trudno nazwać jakkolwiek nawiązaniem do tego, co się dzieje na boiskach drugoligowych, ponieważ przepaść w poziomie jest ogromna. Niestety jest jeden minus meczu w Pruszkowie, to oczywiście kartki Marcela Gąsiora. Marcel Gąsior nie będzie pauzował za czerwoną kartkę, ponieważ zgodnie z polskimi przepisami czerwona kartka za dwie żółte wcale nie oznacza pauzy w kolejnym meczu. No ale Marcel Gąsior już dwiema żółtymi dobił do 8 napomnień w tym sezonie i będzie to jego druga pauza w tych rozgrywkach. Wcześniej tak było, gdy musiał pauzować w meczu z Garbarnią Kraków z 18 kolejki, teraz niestety zabraknie go przeciwko Lechowi 2, a szkoda, bo to bardzo ważny zawodnik drugiej linii, zawodnik, który może na pierwszy rzut oka nie jest tym, którego chwalą kibice, bo przecież kibice głównie zauważają to, co się dzieje Pod bramkami, czy to naszą, tak jak było w Pruszkowie, gdy wyróżniony został Łukasz Budziłek za świetne występy, czy też pod bramką przeciwnika, gdzie błyszczą nasi strzelcy, nasi asystujący, ale Marcel Gąsior to ktoś, kto jest odpowiedzialny za to, by nie było pożarów pod naszą bramką, ale też by móc napędzać akcję w drugą stronę. No i krótko mówiąc, do Marcela Gąsiora trudno mieć pretensje o to, jak wypadła ta sytuacja, bo nie wiadomo, czy strzał, który zablokował ręką, nie wpadłby do bramki Łukasza Budziłka, a tak mimo gry w dziesiątkę udało się wtedy nie stracić gola. Zresztą Marcel Gąsior, jak widzieliście na kulisach pomeczowych, powiedział, że zapewnia pizzę po jednym z tygodniowych treningów, a zatem myślę, że tutaj nikt nie będzie miał mu za złe za to, co zrobił, bo tak jak wspomniałem, wyszło na jego. Inną kwestią są kartki u wielu zawodników, którzy je dostali w Pruszkowie, ale tych wcześniej zagrożonych. W tym momencie już 5 zawodników może drżeć o występ w kolejnym meczu. Do Piotra Ceglarza, Filipa Wójcika i Arka Najemskiego dołączyli nasi młodzi stoperzy, a zatem Bartek Zbiciak i Max Cichocki. 5 zagrożonych, no to już jest spora liczba i gdyby wszyscy naraz mieli dostać żółte kartki w jednym meczu, to Gonzalo Feio miałby niemały zgryz przed kolejnym spotkaniem. Kolejnym spotkaniem, czyli wyjazdem do Puław na spotkanie derbowe. Łatwo tam nie będzie, ale zanim tym meczem będziemy się zajmować, najpierw trzeba pokonać Lecha II Poznań, bo oczywiście nikt nie wyobraża sobie innego rezultatu w niedzielę o 17:00.
Cześć, witam Was serdecznie przed meczem z rezerwami Lecha. Na początek małe sprostowanie z poprzedniej mojej wypowiedzi. Incydent ze Śląskiem we Wrocławiu, tam jakiś, w którym było jakieś tam zamieszanie, nie był po meczu z Zagłębiem Lublin, tylko kiedy wracali chłopaki z meczu z Wałbrzycha z Górnikiem. Ale na bieżąco przechodźmy. Nazgulowski tutaj zadzwonił, żeby coś powiedzieć przed meczem z Lechem i szczerze powiedziawszy, mnie jakoś te mecze z Lechem omijały, bo spotykaliśmy się z nimi w Ekstraklasie. 4 mecze chyba przepadły mi, że tak powiem, bo spędziłem je gdzieś tam na obczyźnie. Ale Lech, z czym mi się kojarzy Lech? Lech mi się kojarzy najbardziej chyba z reprezentacją i tam żeśmy się gdzieś nimi spotykali i jakieś tam incydenty, bo to na pewno było zajście w Zabrzu, na meczu bodajże z Rumunią i w Chorzowie na meczu z Anglią. Był też taki wyjazd, na którym nie byłem, opowiadał mi kolega. Gdzieś to początek lat 90. Od nas grupa około 50-60 osobowa pojechała. Jechali trochę tak z przygodami, trochę z jakimś tam pomysłem, bo wysiedli przed Poznaniem z pociągu we Wrześni, tam żeby wymienić z miejscowymi chyba fanty, z tego co zrozumiałem. Później skończyło się gdzieś tam to w jakimś lokalu i tam gdzieś z tej Wrześni później docierali do Poznania. Na stadion gdzieś tam z przygodami, bo gdzieś jakieś szarpaczki w tramwaju i gdzieś pod kasami. Także ogólnie, tak jak kolega mi opowiadał, to dosyć to był intensywny wyjazd. Drugi raz Lecha pamiętam, gdzieś tam byli na pewno poznaniacy. U nas też na początku lat 90. Mecz był w środku tygodnia, była ich nieduża grupa, 20 czy 30 osobowa, może 40. Żeśmy mieli pomysł, żeby pojechać za nimi gdzieś tam do Nałęczowa, czy w tamte okolice i tam się skończy, jakieś były tam drobne rzeczy. Wcześniej Lecha pamiętam był na Zygmuntowskich, ale jakoś z tym Lechem tak się te mecze układały, że nie było jakiś tam, przynajmniej ja mam przynajmniej taki obraz, że jakiś nie było czegoś szczególnego na tych meczach, żeby gdzieś tam zostało mi to w pamięci. A taką dygresję jeszcze powiem, że Lech kojarzy się też, dziennikarze nazywają Lech, poznańska lokomotywa. To powiem wam, że kiedyś z wyjazdu, co prawda nie do Poznania, tylko na Śląsk, z Knurowa, wracaliśmy lokomotywą. Było nas około 20. Milicja nas wywiozła gdzieś sukami, gdzieś za ten Knurów. Zostawiła na środku jakiejś wsi, gdzie psy dupami szczekały. No i nie wiadomo, co było gdzie robić. Ciemno, głucho, do domu daleko. I nie wiem, jak to się stało, ale któryś z chłopaków od nas mówi, zobaczę, co tam z drugiej strony jest domu, czy tam za jakimś domostwem były tory. No i się okazało, że zatrzymał lokomotywę, która zawiozła nas do Gliwic.
To takie nietypowe zdarzenie, a już jak jesteśmy przy kolei, to kiedyś też wracając z kolei z wyjazdu z Olsztyna, wyekspediowała nas milicja z Olsztyna pierwszym nadajeżdżającym się pociągiem do Działdowa. Towarzystwo rozbiegło się po tym dworcu w Działdowie i szukać, jak z tego Działdowa gdzieś dalej w kierunku Lublina jechać. No i nagle ktoś przylatuje, zaczyna się szum podnosi, że ktoś złapał okazję. Jak okazję, pytamy się, o co chodzi. Okazało się, ale to byli specjaliści od takich rzeczy w tamtych czasach. Ktoś z jakimś kolejarzem zagadał w jakiejś stołówce i pustym pociągiem, który jechał po jakieś tam dzieci z kolonii, z Działdowa do Warszawy za parę groszy zrzutkowych dostaliśmy się w komfortowych warunkach. Także takie mam wspomnienia czy parę słów przed meczem z rezerwami Lecha. Ave Motor.
Ale zanim pójdziemy w niedzielę na Arenę Lublin, warto dzień wcześniej wybrać się na Aleje Zygmuntowskie, gdzie nasze rezerwy będą grały już w grupie mistrzowskiej czwartoligowych rozgrywek. Dlaczego warto? Dlatego, żeby chociażby wesprzeć młodych piłkarzy, którzy może za niedługo będą grać w pierwszym zespole, ale można też zobaczyć kilka ciekawych pojedynków. Może dojść do kolejnego pojedynku braterskiego. Po stronie Motoru 2 można się spodziewać występu Jakuba Szuty, a po drugiej stronie zazwyczaj występuje jego brat Damian, a zatem tu moglibyśmy oglądać jeden z dwóch potencjalnych pojedynków braterskich związanych z piłkarzami Motoru w ten weekend. Drugą ciekawostką jest osoba trenera Tomasowi, a zatem Bohdana Bławackiego. Ukraiński trener przecież wcześniej pracował w Lublinie. Oczywiście to był epizod i to było kilkanaście lat temu, więc zapewne niewiele osób go wspomina dobrze, niewiele osób pewnie pamięta mecze prowadzone przez niego, ale mimo wszystko był w Motorze, zatem na pewno jemu też jakoś mocniej serce zabije, tym bardziej, że wróci na stadion, na którym pracował przez jakiś czas, a teraz prowadzi Tomasowię Tomaszów Lubelski, czyli jednego obok Świdniczanki kandydata do awansu do trzeciej ligi. Rezerwy zaczynają w sobotę na Alejach Zygmuntowskich o godzinie 16 i jeśli ktoś ma ochotę skorzystać z fajnej pogody, to warto raczej się wybrać i by zobaczyć naszych młodych zawodników, którzy walczą o kolejne ligowe punkty.